Witam, witam drogie bliźnięta, wagi i wodniki. No i mamy nów księżyca. szesnastego czerwca mamy nów księżyca. I to w bliźniętach, które po prostu nam pomoże szybciej posunąć sprawy do przodu, a to tylko ze względu na to, że już Merkury będzie po prostu na prostej drodze. A przy tym mamy Marsa, który jest w koniunkcji właśnie z nowiem księżyca. No i jak każdy nów księżyca symbolizuje nam um, ener- energię, praktycznie drzwi, otwiera nam drzwi do nowych energii, które możemy praktycznie i w sobie wyzwolić, odnowić się. No i oczywiście posunąć nasze wizje, czy marzenia, czy też jakiekolwiek inne aspekty do przodu. No oczywiście mogą też i zajść przy tym a, nowe zmiany, nowy początek czegoś. Bardzo może nastąpić bardzo agresywne potrząśnięcie, wstrząsy jakieś mogą zajść, albo i nawet od nowa. Także pamiętajcie to. To jest nowy początek, więc mamy nowe intencje też, intencje nowe wypisujemy na karteluszkach to, co byśmy chcieli mieć, co byśmy chcieli osiągnąć, nasze marzenia, nasze cele. No i oczywiście później je czytamy. Czytamy, a na końcu palimy. A popiół wyrzucamy na zewnątrz, niech już aniołki i wszechświat nad tym po prostu zaczną pracować. Więc pierwsze trzy dni zawsze są najsilniejsze, czyli szesnastego, siedemnastego i osiemnastego czerwca. No, waszą pierwszą kartą, moi drogi bliźnięta, na następne dwa tygodnie jest trójka kielichów, ale odwrotnie. To jest i tak po prostu pozytywna karta, mimo że jest odwrotnie. Czeka cię przynajmniej jedna uroczystość lub jakieś spotkanie z większą liczbą ludzi, z przyjaciółmi, rodziną, czy też ze znajomymi. Więc i zachodzi po prostu tutaj potrzeba, aby utrzymać te kontakty, bo prawdopodobnie one ci będą w życiu bardzo potrzebne. A jeśli chodzi o pracę, to w pracy jest zazdrość i podstępy. Ale ogólnie, czy relatywnie, powinna być Dosyć dobra sytuacja. Ale jeżeli szukasz pracy, to powinieneś odnieść sukces. I to z dużą niespodzianką. Jak dobrze się to wszystko ułoży, to będziesz z tego bardzo zadowolony. Po prostu nie rezygnuj i nie bądź zrezygnowany. Jeżeli nie masz z kolei pracy, to wszystko jest po prostu na dobrej drodze. Właśnie dlatego powinieneś te kontakty po prostu utrzymać. Jeśli chodzi o związek partnerski, przyjacielski, czy biznesowy, czy też miłość, to wychodzi na to, że jest tutaj stres finansowy. I to sprawia, że jesteś po prostu, wpływa na ciebie bardzo negatywnie, czy na twój związek. Czy to jest małżeński, partnerski, czy też biznesowy. Ale poznasz kogoś przez znajomych lub przyjaciół i zaczniesz też coś nowego. To może być nawet i poznanie kogoś przez internet czy social networks. Pieniądze będą wpływać, jeśli chodzi o finanse, dość fajnie, ale będą i wypływać. Nie zazdrość innym, że mają więcej. Dbaj o to, abyś ty je po prostu miał. I rozwijaj swoją duszę, swoją stronę duchową, bo w tym wypadku to ci po prostu bardzo pomoże. No i muszę oczywiście dodać, że są to karty rozłożenia generalne, ogólnikowe, więc może się was tyczyć, a nie musi. A nie wszyscy będą przechodzić po prostu to samo, bo rozłożenia prywatne są bardziej dokładne. Ok? Powściągliwość. Powinieneś popatrzeć głębiej po prostu w swoją duszę, mój drogi bliźniaku, wago czy wodniku. Pomimo to, że ogólnie twój związek pracuje, to twoje wewnętrzne problemy, które posiadasz, potrzebują więcej uwagi, aby je zintegrować w twój związek, jeżeli jesteś w związku. To, to może być związek partnerski, małżeński albo nawet i biznesowy. So, jednym słowem, mm, musisz znaleźć równowagę czy też balans.
Często zanim znajdziesz ten spokój albo z... doczekasz się tego spokoju, musisz po prostu znaleźć swój spokój wewnętrzny. Zwróć uwagę na swoje poczucie winy, czy też i pomyłki, jakie popełniłeś w swoim życiu, czy w swojej przeszłości. I wyobraź sobie, że się po prostu z tego uwalniasz, bo musisz się uwolnić, bo tak naprawdę tylko wtedy posuniesz się do przodu w życiu. No, jest duże prawdopodobieństwo, że równowaga finansowa będzie wtedy zachowana. To jest też bardzo ważny czas na to, aby medytować. Jak nie medytujesz, to się naucz. Rozwijaj się po prostu duchowo i słuchaj swojej intuicji czy własnego głosu. A jeżeli potrzebujesz pomocy, to zapytaj po prostu o pomoc. Albo zacznij czytać, albo zacznij medytować. Zapytaj też, możesz zapytać aniołków i wszechświat. Jak będziesz pytał, to i odpowiedź dostaniesz. Wówczas zwróć uwagę na znaki, bo zawsze będą się one po prostu powtarzać. Czy to będzie, czy to będą numery, czy jakaś rejestracja, czy nazwa, czy jakaś piosenka, która ciągle się powtarza, ona będzie miała dla ciebie informacje. To będą twoje informacje. Arcykapłan? Arcykapłan ci mówi, że mądrze postąpisz, jak będziesz się trzymać po prostu tradycyjnych struktur. Reprezentuje to po prostu bramę do wyższych świadomości poprzez jogę, medytację lub duchowego nauczyciela. Wszystko, co dobre, jest reprezentowane praktycznie przez właśnie arcykapłana. Ale musisz nad tym sam popracować, czyli masz taki potencjał w sobie.
I się po prostu wgłębić wówczas, a osiągniesz wewnętrzną i zewnętrzną świadomość tego, czego naprawdę chcesz i co chcesz stworzyć. Także to tyle, moje bliźnięta, wagi i wodniki. No i waszym aniołkiem jest Isaiah. I Isaiah ci mówi, nadszedł dobry czas na nowe pomysły i zmiany w twoim życiu. Czuwam nad tobą, prowadzę cię i chronię. No, masz pięknego aniołka. Macie pięknego aniołka. Archanioł Michał, karta Archanioła Michała, Doreen Virtue. Romansowe anioły pomogą tobie. No, proszę. Śliczne masz karty. No i oczywiście magiczne czasy, przypuszczenia. Something wonderful is happening. Change is in the air, czyli coś wspaniałego się dzieje. Zmiany są w powietrzu. Otwórz się na błogosławieństwa, które do ciebie nadchodzą. No masz piękną kartę, piękne aniołki. Także to by było tyle, moje drogie bliźnięta, wagi i wodniki. Jeżeli chcecie mieć rozłożone karty prywatnie, to proszę w pierwszym rzędzie zawsze zapłacić. Um, dwadzieścia trzydzieści minut trwa taka sesja i kosztuje dwadzieścia dolarów dla tych, którzy są w Polsce i mieszkają i pracują w Polsce, a pięćdziesiąt dolarów dla tych, którzy mieszkają poza granicami Polski. No, robię to przez Skype'a, przez telefon, albo mogę Wam wysłać prywatne wideo, które tylko Wy i ja oglądacie. Możecie wejść na moją stronę internetową. Pod każdym wideem jest moja strona internetowa i mój e-mail. I na mojej stronie internetowej są tylko dwie opcje, jeżeli płacicie. Jest na środku po prostu aniołek i pisze pod nim tarot albo nad nim, już teraz nie pamiętam. W każdym razie są tylko dwie opcje, dwadzieścia i pięćdziesiąt dolarów. Wcale nie musicie mieć konta de- dewizowego. To automatycznie zostaje później przeliczane. Także To by było tyle i dziękuję Wam za subskrypcję, za oglądnięcie. Cieszę się bardzo, że jest Was coraz więcej. I piszcie do mnie komentarze, bo ja z miłą chęcią na nie odpisuję i cieszę się z nich jeszcze, jeszcze bardziej. Także to by było tyle. Jeżeliście jeszcze nie polubili, to mnie polubcie. Jeżeli nie macie subskrypcji, to proszę mnie zaprenumerować. I dziękuję Wam ślicznie. Życzę najlepszego. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Do widzenia.